Chcesz zamienić swój tekst w profesjonalne wideo w kilka minut? Spróbuj InVideo. To świetna alternatywa dla stockowych wideo, szczególnie gdy nie masz czasu na żmudne składanie materiałów czy budżetu na montażystę. InVideo działa całkowicie w przeglądarce, więc nie potrzebujesz mocnego sprzętu ani instalacji dodatkowego oprogramowania. Wystarczy wkleić tekst, a sztuczna inteligencja zrobi resztę. Plusy. Program oferuje unikalną funkcję konwersji tekstu na wideo. Wrzucasz artykuł lub skrypt, a InVideo automatycznie dobiera odpowiednie ujęcia, muzykę i przejścia. Masz dostęp do milionów darmowych materiałów stockowych, więc nie musisz martwić się o prawa autorskie czy kupowanie dodatkowych zasobów. Najbardziej imponujące są zaawansowane funkcje AI. Automatyczny dobór scen pasujących do kontekstu, inteligentne generowanie napisów i możliwość tworzenia różnych wersji tego samego filmu w różnych formatach. Do tego masz ponad 5000 gotowych szablonów do wykorzystania. Podstawowa wersja pozwala przetestować większość funkcji, choć z limitem eksportów i znakiem wodnym. Wersja premium odblokowuje wszystkie funkcje i daje dostęp do materiałów premium. Minusy to głównie ograniczenia wersji darmowej i czasem potrzeba ręcznej korekty automatycznie dobranych materiałów. Jeśli szukasz sposobu na szybkie tworzenie interesujących Cię ujęć i